Siema, yo, yo, yo. To ja, wasz Relyga Hornet, a ze mną jest...
Max Kolanko!
Ale twoja nazwa.
Han 1116.
Właśnie. Nagrywamy teraz na YouTube'a.
Proszę?
A tutaj mój kumpel.
No.
A!
Tutaj mój kolega, też to jest mój kolega.
No, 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 chodź tu.
Nagrywamy Jojomy! Nagrywamy na YouTube'a, no.
Ej, no, kurde, no.
Tutaj mamy gaśnicę przeciwpożarową, taka wbudowana w ścianę, nie?
No, widzicie ją?
Ona sama wybucha, nie?
Patrz, jak się ją przyciśnie tutaj, tutaj, to patrz.
No to się wąż rozsuwa, nie?
I nadal działa. <laughs>
Widzisz? Idziemy, no. Co tu mamy jeszcze do nagrania, no? O, plecaki kogoś. A nie, to mój.
O, pies. A to mój, to mój!
A to mój, ten mój, ten mój.
A ten mój, ten seksowny to mój.
Mielu, co ty mówisz?
Ten to seks to mój.
Dobra, nagrywamy! Spoko, Han 1116 nagrywa.
Właśnie, nagrywamy.
Nagrywamy na YouTube'a.
Co?
Kurczę, ktoś tu zastopował przed chwilą koledze na tablecie filmik, nie?
No.
Zastopował mu. Idziemy, nagrywamy dalej. Zobaczymy, co tam jest. Tymek, kolega Tymek.
To jest mlekot.
Mlekot, mlekot. To jest ciotka.
<laughs>
Pomachaj do nas. Cześć.
Dzień dobry. O, musimy lecieć. Żegnamy się, bo jest koniec na przerwę. Jo, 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 pa, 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 pam.